Cześć i czołem, tutaj Emyl i przysłałem już drugi odcinek się przesyła, a pierwszy już jest przesłany, przesłany i mam parę pytań do was odnosząc do mojego kanału. Yy, oczywiście lajkujcie, komentujcie, ale to tam nieważne. Każdy wie, co ma robić, co chce, ale się pytam, czy chcielibyście mm, fanpage'a na Facebooku. I zrobię też taki filmik, albo mogę zrobić teraz, jakie gry nagrywać. Five Nights, czy Block Age'a, czy Dying Light, czy Far Cry'a cztery, czy też Far Cry'a cztery nie wiem, bo nie chodzi za bardzo. Coś nam na Uplayu się nie da. Ale Black Opsa na zombie, czy coś. Yy... Wiem, że Block Age'a na pewno będziecie chcieli, ale na przykład e, czy chcielibyście e, Black Opsa jedynkę, czy Modern Warfare trójkę, czy Modern Warfare jedynkę, czy Crysisa dwójkę, czy Syriusza Sama, czy też Far Cry'a dwójkę, naprawdę mam Far Cry'a dwójkę. <sighs> Więc słucham i prośba, czy chcecie tego fanpage'a, czy nie, bo i tak go chyba otworzę, choć nie wiem, do czego on tak naprawdę służy. A Block Age jest tylko po to, że się szybko załączy i mogę z wami dużo rozmawiać. Yy, chodzi mi o tą grę. Yy, tak. A więc yy, czy chcielibyście jakąś grę, który, z których wymieniłem i czy otworzyć fanpage'a? Oczywiście lajkujcie, komentujcie, formułkę już znacie, to nie wiem, po co mam to wam gadać. Ale z tej strony Emyl i się trzymaj ta.